Nowy skin, czyli królewski krab do Tika coś ukrywa, serio, zaraz pokażę wam mega ciekawą rzecz, którą znalazłem i też w sumie niektórzy z was mi ją podsyłali. Ogólnie w tym odcinku pokażę wam takie tajemnicze rzeczy w tym nowym skinie, którego już wam tutaj pokazuję, ja go jeszcze nie kupiłem. Nie wiem, czy go kupię, zobaczę, ale chodzi mi tutaj oczywiście o skina Krab Królewski Tick. Umówmy się tak, że jak będzie pod tym odcinkiem 3000 lajkaczy, no to go sobie kupię. A jak nie będzie, no to po prostu go nie kupię, więc czy go będę miał, to zależy od was. Oprócz tego polecam subskrybować mój kanał, bo wiem, że dużo osób ogląda moje odcinki, ja po prostu nie subskrybuję kanału, więc kto może, to niech dołącza do nasowej armii. Będę bardzo wdzięczny, ale oczywiście nie zmuszam. Jeszcze jak chcecie, żebym przypiął wam serducho, to właśnie napiszcie mi, czy po prostu wy posiadacie tego kraba królewskiego Tika. A teraz nie będę przedłużał tego filmu, no i widzimy się po intrze, gdzie wszystko wam wytłumaczę co i jak. A więc okej, znowu tutaj wchodzę w sklep, no i pokażę wam to właśnie tutaj w sklepie, taką już pierwszą rzecz. Mianowicie, tutaj normalnie sobie ten Tick stoi, ale jak obrócę go w bok, to ten, patrzcie, tutaj jest taki cień po prawej stronie, co nie? I teraz jest okej, normalnie, bo to jeszcze jakoś wygląda, bo tutaj z lewej ręki może być to cień. Ale jak go odwrócę, jest już inaczej, przekierowany, to ten cień tam dalej jest. I nie wiadomo, do czego należy ten cień, do kogo w sumie należy. Kurde, naprawdę, to jest mega dziwne. Możecie napisać, co uważacie, czyżby po prostu Tick dostał jakieś za niedługo, nie wiem, inną odmiankę tego właśnie kraba królewskiego, czy coś takiego. Może za Star Pointsy, czy coś takiego, dlatego tam jest jakiś cień. No to jest oczywiście tylko moja teoria, nie? Ale naprawdę jest to bardzo ciekawe. W ogóle cały ten odcinek to jest tylko taka, no moje zdanie pokazuję wam, moje przemyślenia, moje teorie, przewidywania, więc no, nie bierzcie tego tak, że jak ja mówię, to na pewno coś takiego będzie. Więc naprawdę bardzo dziwnie wygląda ten cień, ale ten cień to jeszcze nie jest wszystko, co chcę wam pokazać w dzisiejszym filmie. Spójrzcie teraz na właśnie nogi tego Tika i są to takie jakby czerwone, małe robociki. Czy ten, on ma trochę inne nogi, widzicie? On ma takie nogi, a spójrzcie teraz na nogi tego skina. One są bardzo podobne jakby po prostu do jakichś robocików, co nie? No sami zobaczcie. No chyba mają więcej tych takich kolczatek tutaj. No, ten w ogóle nie ma kolczatek, a tamte takie mają, więc naprawdę mega mi przypominają takiego robota. Ale czekajcie, teraz wbijemy sobie tutaj jeszcze raz w sklep i damy wypróbuj, bo muszę wam pokazać jeszcze jedną rzecz. A więc okej, no i chodzi mi tutaj dokładniej o jego atak. Zobaczcie, ja wam tutaj spowolnię tą kulę i przybliżę. No i spójrzcie, jak ta kula wygląda. Raz, że jest ona troszkę podobna do właśnie tych nóg tego naszego Tika, a dwa, że przypomina mi ona, <laughs> kojarzycie może taką grę Ogień i Woda? Nie wszyscy mogą to kojarzyć, ale to sam są takie dwa stworki. Jeden ogniowy, drugi wodny i to właśnie mi przypomina tego wodnego, <laughs> no patrzcie, mega to jest podobne, nie wiem. Naprawdę bardzo to przypomina. W ogóle no, zobaczmy teraz ulcika. Okej, to jest już taki czerwony. No naprawdę, ten skin do Tika jest mega ciekawy. Tam jakieś tajemnice ma, aczkolwiek nie ukrywa tak dużo jakby to w innych skinach, bo często jest tak właśnie, że w innych skinach jest jeszcze więcej tajemnic, więc po prostu jak chcecie więcej takich odcinków z serii, gdzie mówię po prostu takie tajemnice o nowych skinach, no to musicie tutaj zostawić dużo łapeczek w górę, no bo od tego to będzie zależeć, czy dalej będę kontynuował tą serię. Ale okej, w ogóle ocenię może tego skina, bo nie nagrałem filmu Sprawdź zanim kupisz, bo jakoś nie miałem zbytnio jak.
No więc co do tego skina, to powiem wam szczerze, że jest on naprawdę ładny. Oprócz tego ma inny atak, co jak za 80 gemów jest naprawdę spoczko. Podoba mi się w ogóle ten czerwony, fajnie pasuje to wszystko takie krabowe. Gdybym miał gemy teraz, to raczej bym go kupił, ale jak wiecie, tutaj 3000 lajkaczy, no to też go kupię, więc no. <laughs> Naprawdę, skin jest spoczko, Tick aktualnie chyba nie ma żadnego innego skina, więc jak najbardziej sobie warto takiego zakupić, jak jeszcze go nie zakupiliście. Oczywiście wiadomo, można te gemy wydać lepiej, ale jak macie wydawać na jakieś inne skiny, to chyba lepiej na tego, bo ten jest naprawdę całkiem spoko. No i co najważniejsze, jest to nowy skin, nie? Wiem, że też sporo osób go kupiło, bo naprawdę jest fajny, to trzeba przyznać. Dobra, na koniec tego filmu zagramy sobie jeszcze jedną giereczkę Tickiem. Teraz pewnie każdy wyjdzie, ale jak ktoś nie wyjdzie i dotrwa do końca i tam po prostu powiem takie jedno słowo i jak napiszecie je w komentarzu, to przypnę wam serducho i będę widział, że oglądacie do końca, więc no, możecie się tutaj wykazać. <laughs> Okej, ja już tutaj sobie klikam, najpierw odbierzmy sobie może, o, zbiory klejnotów i teraz lecimy gierkę solo. O, trzy skrzyneczki już na początek, tylko proszę, żeby nikt jakoś, wiecie, żeby nikt mnie to jakoś nie podraszował, no właśnie o tym mówię, no gościu, już miałem tutaj piękną sytuację, piękne trzy skrzyneczki, no chyba że sobie z nim jakoś poradzimy, patrzcie, on tutaj tak nam kozaczył, cwaniaczek, a my możemy go tutaj rozwalić, więc może jakoś coś z tego będzie, dobra, nie mówcie, nie mówcie, nie mówcie, nie mówcie, <laughs> o nie, no są kłopoty Najmana, nie powiem. <laughs> No gościu, weź już se daruj, no, no patrzcie jaki cwaniak, ale ja go zaraz, no nie, żyję, nie, ale on też dednął. <laughs> O co chodzi? Co to są za gierki? <laughs> No i tym miłym akcentem będę kończył dzisiejszy odcineczek. Mam nadzieję, że wam się podobał. Był on krótki, ale taki myślę, że dosyć ciekawy. Pamiętajcie, żeby wbijać na moje wszystkie social media, wszystko macie podane w opisie, więc koniecznie zajrzyjcie do opisu. I jeszcze teraz widzimy się przy wynikach konkursu, więc lecimy. Dobra mordeczki, więc losujemy sobie zwycięzcę konkursu na 20 zł PaySafeCard lub Google Pay. To już zależy od tej osoby, która wygra, to sobie wybierze. No i okej, wklejam link właśnie z tego odcinka z podszywkami, bo tam było najwięcej komentarzy, więc chcę, żeby jak najwięcej osób miało szansę po prostu wygrać. 1217, okej. No więc troszkę tych komentarzy jest. Zobaczymy, kto będzie tym prawdziwym, szczęśliwym zwycięzcą. Ja tutaj nie robię żadnego cięcia, żeby nie było, że ustawiane, po prostu czekamy, aż to wszystko się załaduje. No i wtedy klikam, żeby wylosowało, no i będziemy mieli zwycięzcę. Okej, mamy to. Od razu wam mówię, że jak przegraliście, to się nie przejmujcie, bo będą kolejne konkursiki i mam nadzieję, że w kolejnych wam już wyjdzie. Dobra, klikam random pick winner, 3, 4, pyk, poszło, uwaga, uwaga, uwaga. Okej, goferek, biorę udział, wszystko zrobione. Najpierw wchodzę sobie na twój kanał, mordko, i zobaczymy, czy nas subskrybujesz. Okej, kanały, wchodzimy i teraz szukamy. Jest Torii, bardzo dobrze. Następnie muszę znaleźć Hexa i Hiroska. Okej, Hirosek, jest Bambik, nice. No i jeszcze tylko Hexo, nie mów, że nie masz jednego Hexa. Jest Hexo, dobra, już się bałem. Nice. A więc Goferek zwycięża, zgłoś się do mnie, mordeczko, na mojego Facebooka lub na Instagrama, tam odbierzesz swoją nagrodę, będziesz oczywiście musiał mi udowodnić, że to rzeczywiście jesteś ty. No i jak mi udowodnisz, to bez problemu wręczę ci nagrodę. A wam wszystkim dziękuję za wytrwanie do końca, mam nadzieję, że odcinek się podobał. Trzymajcie się do następnych filmów, elo!